Uwaga! W filmie nie będę mógł pokazywać fragmentów wyciekłego odcinka Władców Much One, Komitet Rodzicielski, który jest masowo zdejmowany z YouTube. Nie będę mógł tutaj nawet pokazywać z niego pojedynczych klatek, bo po prostu nie chcę mieć problemów. Więc przepraszam, ale do reprezentacji Władców Much One będę mógł tu korzystać tylko i wyłącznie z jedynej, niewyciekłej rzeczy z niego. Teledysku do piosenki Dojrzewanie, wrzuconej na oficjalny kanał telewizyjny. Wyobraźcie sobie to. Mamy wczesne lata 2000 w Polsce. Co kojarzy się wam z tym okresem? Raczkujący polski YouTube, Tibia, Counter-Strike, filmiki z menelami itp. Ale jest też pewna kreskówka, która jest nieodzowną częścią tego okresu. Jak chociażby Żółwie Ninja i lata 80. w Ameryce. Władcy Much. Władcy Much to kreskówka dla dorosłych autorstwa Bartosza Kędzierskiego. Opowiadała ona o perypetiach czterech kumpli z podwórka. Bogatego chłopaka Maślany, prostego dzieciaka wieśniaka Anusiaka, kujona Konieczki i maskotki serialu Małego Zombie Czesia. W każdym odcinku przeżywali różne przygody, takie jak ucieczka ze szkolnego balu, odkrycie ze sklepa z burgerami tworzy je z ludzkiego mięsa, wstępywanie do harcerzy i tak dalej. Kreskówka stała się kolosalnym hitem w Polsce i była nim aż do końca swojej emisji, ale była dość ciekawie podzielona. Dorośli, na których kreskówka została stworzona, znienawidzili jej bardzo szybko. Dorośli narzekali, że denerwuje ich postać Czesia, że seria może uczyć dzieci źle pisać, że animacja to podróbka South Parku i tak dalej. Wiecie natomiast, kto pokochał Władców Much? Dzieci. Kreskówka stała się natychmiastowym hitem pośród polskich dzieci. I twórcy Władców to zauważyli. Szybko pojawiły się zeszyty, piórniki, tornistry, ołówki, napoje gazowane. Sam pamiętam, jak przyniosłem do szkoły podstawowej komiks z Władcami Much i każdy na szkolnym podwórku zbiegł się do mnie, żeby poczytać. Skończyło się to tak, że pani dyrektor zabrała mi komiks, po czym wezwała moją matkę do szkoły i narzekała, że dziecku? Tak z przekleństwami? Moja teoria jest taka, że za wielkim sukcesem Władców wśród dzieci stało to, że była to jedyna kreskówka, szczególnie polska, gdzie dzieci zachowywały się jak faktyczne polskie dzieci. Amerykańskie kreskówki, choć fajne, zawsze wydawały mi się przynajmniej jako dziecku, jako ewidentnie opisujące coś obcego z tymi wszystkimi specyficznymi zagadnieniami, takimi jak baseball, szkolne autobusy, futbol amerykański, PTA, jeden dzień przerwy zimowej itp. Podczas gdy inne polskie kreskówki i filmy przedstawiające dzieci, no, Powiedzmy, że zestarzały się kiepsko i nie były dostosowane do tego, jak dzieci zachowywały się w obecnych czasach. Podczas gdy inne polskie kreskówki pokazywały nadmiernie miłe i ułożone dzieci z fryzurami na kask, mówiące perfekcyjną polszczyzną, Władcy Much dawali dzieciom faktyczne, utożsamialne postaci. Bogaty dzieciak z miasta, biedniejszy dzieciak ze wsi, czy tam przedmieścia, dziwny, inteligentny dzieciak, który zgaduje po latach mógł być rel dla dzieci z autyzmem lub Aspergerem, choć oficjalnie rzekomo miał ADHD, mimo tego, że nie wykazywał tego żadnych przejawów. No i oczywiście Czesio, czyli wesoły zombie, który co odcinek rzuca jakimiś zabawnymi dla dzieci tekstami, przez co stał się maskotką serialu. Z serialem ewidentnie bardziej utożsamiły się dzieci niż dorośli. I tak leciał przez 6 sezonów i film pełnometrażowy, aż w końcu bach! Zakończył się. Bez jakiegoś wielkiego finału, bez zakończenia, po prostu nastał bezceremonialny koniec serialu. Do czasu. Od 2019 w sieci zaczęły pojawiać się zwiastuny Władców Much One, rebootu serii dziejącego się w, zgaduję, naszych czasach. Na początku pojawiła się piosenka Dojrzewanie, a następnie teasery, choćby w telewizyjnych spotach, reklamujące wielki powrót serii. Wszyscy byli podjarani, bo władcy bądź co bądź byli częścią dzieciństwa wielu ludzi teraz wchodzących w okres dorosłości lub nastoletni, a i nowa generacja mogłaby, tak jak moja, pokochać Czesia i Paczkę. Seria miała ponownie szansę stać się hitem, a do sieci wyciekł nawet cały odcinek pod tytułem Komitet Rodzicielski. W końcu nadszedł wyczekiwany dzień premiery i nic. Absolutne nic. Zero. Żadnego odcinka w telewizji, żadnego zwiastunu, niczego. Zupełnie jakby to wszystko był jeden wielki żart czy coś w tym rodzaju. Jedyne co zostało to cały odcinek 18, Komitet Rodzicielski, który ktoś wyciekł do internetu. Więc go obejrzałem i był... Ne. Po obejrzeniu odcinka Komitet Rodzicielski nie czułem tego co kiedyś. Nie był on w ogóle śmieszny, postacie zachowywały się dziwnie, animacja była strasznie skoczna i dekoncentrująca, a żarty były bezbeczne, na przykład z dupy pod koniec pojawił się Trump i Putin. Po prostu mało mi to przypadło do gustu. Ale dlaczego to anulowali? Dlaczego anulowali cały serial? Jeżeli bierzemy pod uwagę to, że cały odcinek wyciekł, to byłby cały gotowy sezon lub parę. To jest ciekawe, prawda? Otóż ja mam pewną teorię na ten temat, którą ośmielę się wam dzisiaj przedstawić. Myślałem nad nią już jakiś czas i teraz w końcu mogę ją przedstawić. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja teoria i przypuszczenia, ale jestem zdania, że ma ona bardzo duży sens i jest podparta wieloma dowodami. Otóż mam wrażenie, że serial anulowano, bo był po prostu złej jakości. Mam przeczucie, że autor serialu, Bartosz Kędzierski, przez okres absencji stał się takim typem człowieka, który stale pisze i powtarza: uuu, PiS, jebać PiS, 8 kropek, Polska zła, jak większość celebrytów te parę lat temu. Z tego powodu wysunąłem stwierdzenie, że serial mógł być przepełniony wręcz żałosnym, żenującym, politycznym na czasie humorem, jak na przykład Co w hałdzie piszczy.
Dobra, opa, dalij jadymy. Terŏz suchej, bo mōm takõ trudnõ zagadkã. Chop, co wierzi w cuda.
Guten Morgen!
Do tego stopnia, że Polsat czy TV4 mogli po prostu wyciągnąć wtyczkę i anulować jego emisję. Ale jakie mam ku temu argumenty, spytacie? Proszę bardzo. Po pierwsze, sam wyciekły odcinek i jego zawartość. Odcinek Komitet Rodzicielski posiada ewidentnie upchane na siłę strasznie upolitycznione nawiązania. Wcześniej niewidzialni rodzice Karoliny i Zajkowskiego posiadają teraz jakieś topical nowe wersje, kolejno lesbijki wyglądające jak typowe sojaki i żołnierz Wojska Polskiego. Ponadto pod koniec odcinka mamy wodza długouchych orków i Trumpa oraz latającego potwora spaghetti. Czyli najbardziej cringe'owy ateistyczny mem. Mówię to jako ateista. Sam odcinek nawet nie jest śmieszny, nie ma żadnej śmiesznej czy przypominającej przygody dzieci fabuły. Polega na tym, że postacie protestują, bo regulamin szkoły jest naruszany. Rany, ciekawe, o co może chodzić! Ponadto Angelika nie jest już zła, a każdy chłopak ma dziewczynę, mimo tego, że w oryginale całkiem realistycznie dla młodych chłopców nie znosili dziewczyn lub, jak to zawsze mówili w serialu, pedałek, bo nie mają wacka. Zgaduję, Bartek myśli, że tak powinno być, bo równość czy coś takiego. Tak jeszcze w tym temacie, to to, co mamy z serialu, posiada też dla mnie strasznie dziwne zafascynowanie okresem dojrzewania i seksualnością. Dlaczego? Po co to? Oryginał zaskarbił sobie serca ludzi bez tego. Czy naprawdę musimy sprowadzać wszystko do seksualności i strefy płciowej? Chłopacy mieli wyjebane na seksualność poza tymi dwoma cringe'owymi, niezręcznymi odcinkami, z czego jeden jest dość obleśny na tyle, że telewizja zabroniła jego puszczania. Więc po co to? Po co to? Bo to progresywne, I guess? Teraz zapewne możecie mi napisać, że to przecież miała być kontynuacja oryginalnego serialu opowiadająca o dalszych przygodach chłopaków, więc to dojrzewanie i tak dalej jest zrozumiałe. I ja wziąłem to pod uwagę, ale tutaj pojawiają się problemy, które sugerują inaczej. Po pierwsze, okres dojrzewania. Kiedy zaczyna się okres dojrzewania płciowego dziecka? Wiem, obrzydliwy i niezręczny temat, ale na pewno nie w wieku 8 lat, tylko 12. Chłopacy jednak nie wyglądają ani trochę starzej. Ani nie są wyżsi, ani nie są dojrzalsi, ani nie mają designów nastolatków. Dalej mają 8 lat i przez to centrowanie serii na ich seksualności jest niepotrzebne i daje podobną energię co Big Mouth. Nie wiem, czy seria byłaby aż tak obrzydliwa i zdeprawowana jak Big Mouth, ale raczej nie. Po drugie, seria nigdy nie była reklamowana jako kontynuacja.
Słowo powrót nie musi koniecznie oznaczać, że coś jest kontynuacją i może oznaczać po prostu reboot, czym ta seria definitywnie jest. Ta seria jest rebootem, podobnie jak Atomówki i Atomówki z 2016 roku, tak na przykład. Stare postacie wyglądają identycznie, poza paroma zmianami z powodu animacji, jak wspomniałem. Mamy też nowe dodane postaci, ale stare powracają i tak dalej. Po trzecie, obecnie bardzo modne jest tworzenie koszmarnych rebootów nostalgicznych marek, więc czemu miałbym nie myśleć, że to jest też taki przypadek? Mam więcej dowodów, które ku temu świadczą, niż takich przeciwko tej tezie. Zwłaszcza, że inna polska nostalgiczna marka również niedługo dostanie koszmarny reboot. I teraz czas na mój ostatni, największy dowód. Proszę bardzo. To, co tu widzicie, to bardzo szybko skasowany post na oficjalnym fanpage'u Władców Much powstałym z okazji planowanego rebootu Władców Much One, gdzie Bartek ryczał, że PiS to wcielenie szatana i Jarko Beton blokuje czesiowe przygody i w ogóle wiecie, polityk A, polityk B. Ewidentnie mamy tutaj manipulowanie widzami, żeby zagłosowali na polityka A, a nie na polityka B, twierdząc, że polityk B im coś zabiera. Potem fanpage przestał postować i do tej pory jest nieaktywny. Ciekawe czemu. Więc tak, moim zdaniem ktoś w telewizji pewnie powiedział Bartkowi dość, bo podejrzewam, że cały serial był mega zblatowany ze swoją wiadomością, a kto chciałby puszczać w telewizji jakiś kontrowersyjny serial, który sra polityką na prawo i lewo, szczególnie, że sra na kogoś, kogo wyborcy bądź co bądź stanowią dużą część oglądających. Tylko na litość Sechmet, nie odbierajcie tego jako mnie twierdzącego, że Kaczorek i jego klika to jakieś demony i blokują czesiowe przygody, bo zwalanie wszystkiego na partię Imperatora Daka jest dla mnie straszną politrudzką cringe'ówą. Przestańcie. Polityka to smród i nie jest ona przesłaniem tego filmu. Tak więc oto mój film, gdzie opowiadam o tym, dlaczego jestem zadowolony z tego, że Władcy Much One nie wyszli. Bo po prostu byli upolitycznionym, nieśmiesznym rebootem. Zamiast ubolewać nad tym, że nie zobaczymy już nowych odcinków Władców, ubolewać powinniśmy raczej nad ich trudną dla laika dostępnością. Jedyne możliwości ich legalnego obejrzenia to usługa Polsat Box. Moim zdaniem ktokolwiek posiada obecnie prawa do Władców Much ignoruje gęś znoszącą złote jaja, nie tworząc kanału dla Władców na YouTube, gdzie wrzucałby wszystkie odcinki. Ludziom brakuje Władców Much, co widać po reakcjach na informacje o reboocie i ilekroć odcinek jest przesyłany na YouTube, a następnie zdejmowany. Kanał, gdzie wszystkie ich odcinki byłyby dostępne za darmo, zdobywałby duże wyświetlenia i zasięgi, nawet bez nowych odcinków. Kapitan Bomba jest dowodem, że nawet jeśli serial jest martwy od lat, można zdobyć audiencję i dobre wyświetlenia nawet powtórkami, kompilacjami i shotami z odcinków.
Poza tym ludziom brakuje alternatyw na rynku dorosłych kreskówek. Obecnie monopol na kreskówki dla dorosłych ma Spinka Film Studios, której blok ekipa autorstwa Bartosza Walaszka jest oglądana przez masę polskich dzieci i młodzieży. Poza nią nie ma żadnej alternatywy czy żadnej innej kreskówki dla dorosłych, absolutnie żadnej konkurencji. Z tego też powodu kreskówka staje się według wielu coraz gorsza, z czego niektóre jej odcinki to wręcz po prostu reklamy. Konkurencja dobrze robi na jakość. Może i się mylę i Władcy Much One faktycznie byliby jakimś cudem dobrzy i jakimś zbiegiem okoliczności do sieci wyciekł akurat najgorszy odcinek z całej serii, a cała reszta byłaby tak samo dobra jak poprzednia wersja, ale po tym, co już widziałem, to raczej w to wątpię. I to tak serio, serio wątpię. I nadal podtrzymuję moją teorię i będę ją podtrzymywał dalej. Chyba że jakimś cudem pojawią się inne odcinki Władców Much One, obejrzę je i nie będą takie, jak się obawiam, że są. No, i to było na tyle. Cześć!